Hej ludzie, witam bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony znowu ja, Orention, i gramy dalej w Deliver Us the Moon. Pozyskaliśmy tego ASE całego. ASE. Może będziemy go nazywali Asem. Chodź, As. Ja wiem, że najprawdopodobniej będziemy musieli, sterując asem naszym, przelecieć przez te tunele tutaj. Jakąś, nie wiem, czy to jest jakieś dotyczące wentylacji, tunele wentylacyjne, ponieważ one prowadzą, tak wiem, prowadzą tutaj do tego pomieszczenia i tu zresetujemy ten cały generator, czy nie wiem, jakieś tam coś zasilającego. Także ja sobie tutaj stanę. Chodź, Asie, przełączymy się na ciebie. Ruch do góry, ruch... Kurczę, znowu odwrotnie. A jest do góry, B jest w dół, a napisane jest zupełnie inaczej. No dobra, spróbujmy się tędy przedostać. Ale fajna zabawa. Jakby było wyłożone czymś takim miękkim. Takie odnoszę wrażenie, ale... O, i co teraz? Jest, tutaj. I co? Mogę to jakoś zepsuć?
Warning. Power generator overload. Local lockdown in effect.
O kurczę, ale nie mogę tego zepsuć. To jest najgorsze. Może inne wyjście będzie. Tu coś jest. Tu jesteśmy w tym samym pomieszczeniu? Tak. I co teraz? Możemy czymś strzelać albo coś? Ciekawe. Ciekawe! Co tu możemy zrobić, co? O, tu coś możemy zrobić. Ała. Interakcja, ale dobra. Do góry, do góry. Do góry. A, tu mam się umieścić, tak? No i co? Naprawione? Nie.
Power generator overload. Local lockdown in effect.
No i nie wiem, co zrobiłem. Aha, tutaj się zrobiło, nie wiem, inny kolor. Tu jest czerwone. A, tutaj jest jeszcze. Haha. I nie ma jak as, nie? Naprawił. Naprawił. <clears throat>
Local lockdown cancelled.
I co teraz? Dobra, wyłącz to. Gdzie to było? Tu, nie? Tylko że nie tędy droga. Tędy droga. Jest nasz as. I co teraz? Co teraz? A, tu mamy kolejne wspomnienia jakichś kolesiów. Jakiś... Nie, no jednego kolesia tak naprawdę. Ale zanim je odsłuchamy, to jeszcze chciałem to zobaczyć. Cześć Isaac. Wiem, że jesteś zajęty, ale mógłbyś w miarę szybko zainstalować nowy moduł w moim ASE? Aha, to jest ten emocji, tak? To czytaliśmy już to, przypominam sobie. Okej, czytaliśmy to. Tu coś jest. No i zasłaniasz, gościu. Uruchomiono MPT, to też czytaliśmy. Drabinki nie mogę odsunąć, czyli co? Pozostaje nam tylko odsłuchanie tego.
Claire. This is Isaac. Hi. I'm not sure if this message will ever reach you. I don't think it will. But I'm trying anyway. We haven't spoken since the argument about Kathy. I want you to know that she's safe and well. This message will be the last you'll ever get from me, or from anyone else up here. It's probably something you'll never understand. <laughs> Hell, I barely do. If someone ever finds out what happened here, know that I did it for her. For your sister. To give her a chance. But you'll do great. <clears throat> You'll do great things. Take care. And I love you. I wish I said that more often. Back when you still called me Dad. Goodbye, Claire.
A to ciekawe. Co tu się stało tak naprawdę? Ojcowska dola. Isaac Johansson wysyła ostatnią wiadomość do córki Claire. Pełen wyrzutów sumienia z powodu ich przeszłości, żegna się z nią i zapewnia ją, że cokolwiek zrobił, zrobił to dla dobra jej siostry Katie. Nie chce jednak wyjaśnić ostatnich wydarzeń. Nagranie 23 września 2054, 7 minut po awarii.
To będzie to samo, nie? Ale zastanowiło mnie ten gwizdek tam, wiecie? Jest gwizdek albo... Aha, podejrzewam, że ten gwizdek to jest przywołanie, nie? <clears throat> Przepraszam, przywołanie naszego asa. No super, ale co dalej, nie? Dziennik misji. Użyj ASE, by zresetować generator i opuścić obszar konserwacyjny. Przejdź do kontroli MPT. Okej. Przejdę. Ale co on takiego zrobił, nie? Zastanowiło mnie, co ten Isaac mówił, że zrobiłem to wszystko, zrobiłem dla twojej siostry, ale co? Gdzie jest kontrola MPT? To jest jakiś warsztat, nie? My tutaj już byliśmy. No i co to jest? Nic to nie jest, nie? Pamiętam, że to otwierałem, ale to chyba nic nie możemy tu podnieść. No dobra, kurczę, gdzie ta kontrola MPT? No mam to ASE już, okej, a zobaczmy tam. My jesteśmy 4, to jest konserwacja. Kontrola MPT to jest 5. Czyli może musimy gdzieś niżej tutaj się przemieścić. Jest jakaś winda? Chyba winda, nie? Tylko żebyśmy na księżyc, znaczy na tego Pearsona nie polecieli. No super. Oho. Sterowanie MPT jest.
Still no trace. This just doesn't feel right. Alex, scan for data history. Ah, there's a recording. Rolf, come in. I think I've got something. I found a recording from the 23rd.
That's what, 2 days ago? Are you sure?
Yeah. Can you see it from up there?
I think so. Go ahead.
Alex, project hologram from September 23rd, 2054. This isn't just the Moon Up crew.
No to my chyba...
There's too many of them. These are Tombaugh evacuees.
How do you know?
These names weren't here before. There's still dust on the stone.
On the monument, you mean?
Yeah. Victims of the Tombaugh evacuation. The date is the day of the blackout. Something big must have happened over at Tombaugh.
Pearson coming in for expedition team. Sarah, Rolf, anything on the state of the MPT?
The entire network is down, and I've had no luck with bringing it back online so far.
Make it quick. If things don't work out with the network, head back up here, whether the MPT is online or not. You have 20 minutes left to make it in time for evac.
Copy that, Control. Rolf, I'll check out the living quarters and then head back to the elevator.
No rozwija się intryga, rozwija się. Ciekawe, co to będzie. Świadkowie. Zdając sobie sprawę z tego, jak niewiele czasu im zostało, Sara i Rolf odkrywają materiał holograficzny, który może być kluczem do zniknięcia wszystkich i awarii MPT. Nagranie 25 września 2054. 2 dni, 1 godzina i 52 minuty po awarii. No dobra, dobra, no to będziemy śledzić dalej, nie? Będzie nam się historia pewnie tu rozwijać. A póki co idźmy tak, jak nam tutaj gra nakazuje, nie? Proponuje może w ten sposób.
Maintenance offline.
Dobra, może mi już nie być potrzebna, a to coś może się przydać, nie? Sterowanie ręczne, William MacArthur. Mogę to gdzieś umieścić? Zasilanie awaryjne, kwatery załogi. O proszę.
Crew quarters online.
Zasilanie awaryjne. Stanowisko dla pojazdów. Wow. I co? I musimy się obejść tą jedną baterią? Kontrola techniczna. To stąd wyjęliśmy tą baterię. Ale poczekajcie, użyjmy najpierw tego tutaj. Może coś... Ale nie możemy tego użyć. Tu możemy coś. Sieć MPT wyłączona. Słupy sieci MPT-1 i 2 nie są prawidłowo ustawione względem centrum księżycowego Copernicus. Poziom zasilania stacji bardzo niski. Przeprowadź manualną regulację słupów MPT na powierzchni Księżyca. Nie udało się włączyć zasilania. Dobra, już wszystko jasne. Gdzie jest ta bateria moja? Kwatery dla załogi później. Wyjedziemy sobie.
Offline.
To jest to, nie? Stanowisko, ale w którą? W to mam umieścić? No nie mówcie, że muszę drugiej szukać.
Vehicle bay offline.
Podejrzewam, że będę potrzebował drugiego takiego ogniwa za chwilę. Poziom zasilania bardzo niski. Stanowisko wyłączone. Włącz zasilanie stanowiska dla pojazdów. No.
Czyli co, drugie ogniwo muszę tutaj umieścić, ale nie ma tu takowego, widzę, na razie. Trzeba szukać. Podejrzewam, że to nie będzie takie proste, bo nigdzie tu takiego nie widziałem, ale zrobimy to inaczej. Weźmy to jednak. Przeszukamy jeszcze te pomieszczenia dla załogi.
Offline.
Dobra, wiem. To jest do pomieszczeń załogi? Tak, kwatery załogi.
Crew quarters. Online.
No i pięknie. No ślicznie. Rozwój dzięki pracy, no tak. A dlaczego mam skanować przewrócone krzesło? Wolne miejsce. Chociaż protokół WSA surowo zabrania fizycznego konfliktu na Księżycu, MacArthur przeciążył ograniczniki bezpieczeństwa jednostek ASE do kontroli tłumu. Wiele osób miało obawy co do niebezpiecznego napięcia. W obliczu przeciążonego drana większość wolała uciec, aniżeli walczyć. Aha, to o to chodzi. Czyli on za pomocą tych dronów tutaj przywracał porządek, rozumiem. Co się stało? Tam sypialnia. Ręcznie wyrównaj słupy MPT poza centrum księżycowym Kopernikuj. Kus, przepraszam. Uzyskaj dostęp do biura ochrony. Fajnie. A gdzie jest biuro ochrony? Jest bateria. Tu jest bateria.
Come in, Rolf. I'm at the quarters. Do you read me?
Copy that, Sarah. I hear you. Anything interesting?
Everything's deserted, so nothing new here.
Sarah, Rolf, this is Pearson Control. Our time's running out. Take the elevator back up here to make it in time for evacuation. You've got 2 minutes.
Negative, Control. MPT network is still offline.
Leave it. We have to go. Head to the elevator now. I'm not putting anyone at risk.
Understood. Wrapping up now. Sarah, you heard Control. Are you almost here? Sarah, come in. Everything okay? Come in.
Rolf, get over here quickly. An AZ unit just activated, but something's not right. The doors are locked behind me.
What do you mean? We've got to go.
I'm serious, Rolf. Get over here. I can't get out.
Expedition team, you have 30 seconds or you're too late for evac. Head to the elevator now.
Negative, Control. Engineer Baker requires immediate assistance. We need more time.
The evacuation procedure cannot be delayed.
Negative.
I'm calling up the elevator now.
Negative, Control. Control.
No, guys! There's still time! I just need some help! Rolf, are you still there?
Ups. Czyli wygląda na to, że jeden z przeprogramowanych przez tego MacArthur'a dronów zaatakował Sarę, nie? A tu chyba jest taki... Przynajmniej był tam przed nami. Ma czerwone oczko zamiast niebieskiego, czy tam białego, takiego jak nasz. To ciekawe. I podejrzewam, że będziemy potrzebowali oczywiście, ale jaki to może być, kurde, kod? Departament Bezpieczeństwa. Myślę, że będziemy musieli do tego pomieszczenia uzyskać dostęp, tylko że gdzieś tu trzeba znaleźć... Gdzieś tu trzeba znaleźć kod dostępu. Andreas Reto. To pracownicy, nie? Pamiętam, że... O, tu nam się otworzyło. Tu nam się otworzyło. Coś tu jest? Nie, jakieś przekąski, nie? No ale po co nam to? Tak naprawdę taka ten? Podpucha? Raczej tak, nie? Bo nic tutaj nie ma. Dobra, zamknij to, gościu, bo... Tu jeszcze coś chyba, czy nie? Nie, tu jest wejście na drugie łóżko. Na wyższy poziom. <clears throat> Na wyższy poziom jest wejście. No to pięknie, pięknie. O, proszę, no tu ktoś bytował na jakimś na materacach. Myślę, że to nam się otworzy, tak. O, lubię takie żółte karteczki. W sytuacjach awaryjnych użyj roku konstrukcji Centrum Księżycowego, by wejść do biura. Informacja ściśle tajna. O kurde. Roku konstrukcji Centrum Księżycowego. W którym roku ono zostało skonstruowane? Konstrukcji pewnie budowy, nie? Zaraz sobie przeszukamy tu wszystko. Misja.
Antena sieci. Awaria jest w 2054, czyli to musiało być wcześniej. Tu wszędzie jest 2054. <clears throat> 59. 40. Misja. Jedna z niewielu ocalałych, <laughs> przepraszam, po awarii kriosnu Huygensa. Tu jest 48. Kurde mol, no. O proszę. To chyba przemawiający pionier or dyktator. Tak, pionier czy dyktator. To o tym MacArthurze, nie? Na pewno o MacArthurze. Dobra, idźmy dalej. Gdzieś może znajdziemy jakiś plakat albo coś, który nam wskaże rok konstrukcji. The Bridge. Astronauta ląduje na opuszczonym księżycu. Gdy mężczyzna przemierza znajdujący się tam obiekt i odkrywa, dlaczego jest opustoszały, dowiaduje się również, że nie ma wyboru i musi polegać na pomocy sztucznej inteligencji o nieznanych intencjach. Tak, to o nas, na pewno. To jest nasza sztuczna inteligencja o nieznanych intencjach właśnie. No to wróciliśmy, nie? Wróciliśmy do punktu wyjścia? Tak. Kurczę, kiedy wyprodukowano ten A, zobaczcie, jednak tutaj to chyba ci uchodźcy z tego, nie pamiętam czego. 2032. 2032. Będzie to, musi być to. 2, 0, 3, 2. Hehe, kod prawidłowy. Boję się trochę tego ASE. No właśnie. Nie podoba mi się zachowanie tego ASE. I nie mogę wyjść teraz, to jest najlepsze. Ej, spokojnie. Idź stąd. Wyjdź z tego. Ja chcę tutaj ASE Unit 1506. Aha. Trzeba wyjąć tę baterię, ale jak?
To ja musiałbym to obejść. Bo ASE tego nie zrobi, podejrzewam. Nie. Nie zrobi tego. Kurczę. To na pewno będzie chciało mnie skrzywdzić, jak ja będę chciał obejść dookoła całe to pomieszczenie, żeby dotrzeć do tej baterii. Ale wydaje mi się, że nasz as tutaj nam mocno nie pomoże, albo w ogóle nam nie pomoże. Zobaczcie, to strzela czymś, nie? Tu widać już kogoś chciało przyjarać. No nie no, asem tego nie wyłączymy. A spróbujemy go przywołać. Przywołamy? Może jakoś się uda, co? Czy mnie tu zamorduje już na śmierć? Nie, udało się. Dobra, wyciągaj to szybko. No i dobra, mam bateryjkę. Chodź, idziemy, Asie. Myślałem, że będzie gorzej, ale trzeba było to po prostu zrobić szybko, nie? I nie zastanawiając się. Gdzie ja tu wyszedłem teraz? Bezpieczeństwo i dobrobyt. Batery. Aha, tu czekajcie. Gdzieś powinno być przejście. No i pięknie. I sterowanie MPT. I wkładamy bateryjkę do tego, do pojazdów, nie? Stanowisko dla pojazdów.
Vehicle bay online.
Teraz tamtą trzeba z powrotem wziąć. Batery załogi. Dobra, bierz. A Pearsona w 2035 zbudowano.
Crew quarters online. Vehicle bay online.
Pięknie. No i co? Teraz chyba już wyjdziemy. Nie no, proszę. Nie, a jednak. <laughs> Już istniała obawa, że dalej nie pójdziemy. Ale fajne te bugi księżycowe. No nie taki buggy, niezły pojazd, co? Wow, to się dopiero zabawa zacznie. Tędy będę mógł wyjechać, rozumiem.
Chyba, to jest jakaś winda, jakieś podnośniki. No ale dobra, moi drodzy, już po Księżycu pochulamy takim pojazdem tajemniczym w następnym odcinku. A tymczasem ja się z wami pożegnam. Tradycyjnie podziękuję wam za obejrzenie tego filmu, tego wideo. Zaproszę was na kolejne odcinki, bo na pewno będą. Zaproszę was do innych gameplayów. I cóż, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.